Dobre położenie komunikacyjne, bogate i czyste środowisko, kanał elbląski oraz atrakcyjne tereny przeznaczone pod inwestycje. Tym miasto i gmina Miłomłyn kusi nowych inwestorów.
Potencjał ludzki tutaj jest, tkwi w naszej gminie, w naszych mieszkańcach, ale mamy dobre połączenie, bo S, trasa S do Ostródy, cztery minuty jesteśmy w Ostródzie, także myślę, że pracownicy nawet z Ostródy będą tu, tu pracować.
Gmina oferuje atrakcyjne tereny położone bezpośrednio przy kanale Elbląskim, najdłuższym kanale żeglownym w Polsce. To miejsce jest przeznaczone dla inwestorów chcących zainwestować na przykład w porty jachtowe i inne usługi wodne.
Przystanie wodne dla jachtów, jednostek pływających, poruszających się po, po, dro-, po drogach wodnych oraz również restauracje, motele, hotele.
W rozwoju gospodarczym i turystycznym pomaga uzyskany kilka lat temu status obszaru ochrony uzdrowiskowej. Plany są ambitne. Gmina chce zostać uzdrowiskiem i planuje wybudować szpital uzdrowiskowy. Tereny w bliskim sąsiedztwie jeziora i lasu są przygotowane, a władze gminy już szukają inwestora.
To będzie tak zwana maszyna taka napędowa dla, dla rozwoju miasteczka. Powstaną, już w tej chwili budujemy, wybudowaliśmy plazę i, i budujemy teraz leśny park uzdrowiskowy. Dokumentację robimy na tężnie. Spróbujemy zrobić w tej chwili co można, już nie będąc jeszcze w pełni uzdrowiskiem, już ta infrastruktura żeby była dla nas, dla mieszkańców, ale także dla turystów, bo w okresie letnim do nas przyjeżdża około pięciu do sześciu tysięcy ludzi.
Każdy przedsiębiorca, który przyjedzie do gminy, może liczyć na wsparcie burmistrza i pracowników urzędu. W Urzędzie Miasta i Gminy Miłomłyn powstał punkt obsługi przedsiębiorcy.
Każdy przedsiębiorca, który pojawi się w urzędzie, począwszy od momentu zarejestrowania firmy poprzez proces przedinwestycyjny związany z realizacją projektu, znajdzie się tutaj z życzliwą pomocą.
Ze wsparcia w ostatnim czasie skorzystało dwóch dużych inwestorów. Spółka E I Invest, która rozpoczęła gazyfikację miasta i gminy Miłomłyn, oraz spółka Neuforia, która w Miłomłynie buduje nowoczesne centrum badawcze wspierające proces diagnostyki i terapii padaczki.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.